Azbest, niegdyś powszechnie stosowany w budownictwie dzięki swojej wytrzymałości i niskich kosztach produkcji. Dziś koszmar, którego trzeba się jak najszybciej pozbyć. Po dwuletniej przerwie magistrat w Pruszczu Gdańskim kolejny raz pomaga zutylizować eternit.
Startowaliśmy do konkursu, w którym uzyskaliśmy dodatkowe dofinansowanie i w ten sposób byliśmy w stanie zaproponować naszym mieszkańcom sfinansowanie ściągnięcia, wywiezienia i utylizacji azbestu z pokryć dachowych przede wszystkim, ale nie tylko.
Po przeprowadzeniu inwentaryzacji w mieście okazało się, że azbest znaleziono nie tylko na dachach, ale też murkach czy płotkach ogródków działkowych. Przy demontażu elementów zawierających eternit ważne jest, by nie wdychać pyłków wydobywających się z płyt. Mogą to zrobić jedynie firmy specjalnie przygotowane do tego typu prac.
Są to ludzie, którzy są wyposażeni w sprzęt, w maseczki, w odzież ochronną i tylko w takich warunkach ten azbest powinien być demontowany, złożony przy jak najmniejszej ilości przekładania tych płyt, ładowany na samochody, które również specjalnie zabezpieczone, wywożą azbest do zakładów, które się zajmują utylizacją.
W tym roku 35 osób i firm skorzystało z miejskiej pomocy przy likwidacji azbestu. Dzięki temu z miasta wywieziono blisko 1800 m2 płyt. Już teraz 50 wniosków o likwidację azbestu czeka na realizację w przyszłym roku. Według szacunkowych danych na terenie miasta znajduje się jeszcze około 20 tysięcy m2 dachów z azbestu. Na terenie całego kraju eternit ma zniknąć do roku 2032.